Elo widzowie, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku, czyli Plague Inc. Dzisiaj będziemy nadawać wirusy i robić tak, by wszyscy się zarazili. Dobra, zobaczcie, mam wirusa, ale wcześniej ja nagrałem wczoraj, a ja teraz... A, wiem, co to jest miasto. Wiecie, to tam jest napisane, tam jest Dying Light. Możecie do niego wbić. Możecie sobie pobrać. Dobra, jak go nazwać? Upo. Użypok. Ten. Potęga. Potęga. Uż potęga. Uż potęga. <laughs> To jest jakieś imię. Imię. Dobra, ja wybiorę. Może... Nie, co wybrać? No Jezu, ja... Dobra, weźmiemy tutaj. Na granicy. Już potęga rozpoczął się w Irak. Dobra, to jest rozprzestrzenia. Patrzcie, mam dwa punkty. Teraz idziemy tu. Co to? Dobra, widzowie, a jeszcze zapomniałem, dajcie mi łapeczkę i subskrypcję, bo już dobijamy ponad do 8 subskrypcji, więc mordeczko wbijaj na ten odcinek, jest zajebisty. O, już zaczęło się rozprzestrzeniać. Dwie osoby zarażone. Nie no, no, nie no, kurde, no jak on się wolno rozprzestrzenia. Mam jeszcze 3 minuty do nagrywania, dupa. No, dobra. O kurde, kurde, jak on się szybko rozprzestrzenia, zobaczcie. Zobaczcie sami. Ej, ciekawe na jakim dniu. Widzowie, potem parę minut temu, kiedy będzie inne zarażone, widzowie, widzimy się, jak będzie sporo zarażonych. Dobra, widzowie, jesteśmy teraz. Dobra. Ile tych DNA? O, zobaczcie, to sobie kupiłem. Tak, kupiłem. Ale mi się nie wydaje. Dobra. Dobra, w dupie. Dobra, teraz.
Dobra, teraz to tu. O kurwa. Widzowie, taki był ten kraj, kiedy były stare czasy. Dobra, teraz kupimy, co sobie kupić? O, teraz kiedy będą Chiny zarażone, to zajebiście, bo Chińczyków jest, patrzcie, ile jest. Ej, widzowie, czy tu nie powinna być Mongolia? Zobaczcie. Tutaj. Ej, zauważyłem coś dziwnego. O, w Turcji się. Widzowie, zauważyłem coś dziwnego, że patrzcie, tutaj nie ma Mongolii. Coś jest pewnie niedopracowane, albo po prostu Chiny były, po prostu to był kształt, jak Chiny były, miały największe terytorium. Nie, Rosja. Rosja jest, nie, mniejsza. DNA. Widzowie, potem, kiedy minie jakieś ograniczone godziny, to wtedy mogę nagrać kolejny odcinek, który będzie dłuższy. No nie wiadomo, nie wiem, ile będę mógł nagrywać, ale na pewno będę dłużej. Jezu! Ej, serio, poczekajcie, porównam sobie do Polski. Zobaczcie. Patrzcie, Polska jest wyższa. Nie, nie jest wyższa. Nie jest, nie. Widzowie, ja bym chciał sobie trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi się udało zarazić dużo, a nie małe gówienko. O, myślałem, bo mi się przesłyszało. Widzowie, już widzimy się w następnym odcinku, kiedy już będzie wszystko ogarnięte. Kiedy zobaczycie mówiny, wynik i widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Cześć, alo, piu!